Tak jakoś wyszło. Argentyna przegrywa. Już, nie, już remisuje, ale git. Gdzie mam iść? Gdzie... Aha. Jezus, co ty robisz? No no spoko, zaraz będzie mecz g. Hehehe, mecz g.
No, patrz, bo, patrz jak lecę tyłem. Na wstecznym.
Nie wiem. Jakim ja będę klubie? Jestem w Brazylii. Brazylii, która przegrała trzy dwa. Na pewno to się dobrze skończy.
Ja też jestem Brazylia.
<clears throat> Czy przegramy, czy wygramy?
Ja myślę, że my jeszcze nie zaczynamy na...
O, będzie bramka? Juuu. To z tego, że jeden jeden.
Strzeliłem, chłopie. To jest przypadek dosłownie.
Dawaj, laga na lewego. <laughs> Co to było?
Laga na lewego.
dwa jeden.
<laughs> Na pustą. Zjeb.
dwa jeden.
Gol. E, czemu ja mam
Bo się wkurzyłeś. <laughs> Tak widzę, że masz czerwoną główkę. Gło-, głow-, główkę.
główkę?
Nie wierzę!
Co za debil.
Chłop miał prostą na bramkę. Nie, kurna, obok.
Leć po to, leć po to, leć po to. No wybij to. On czeka, aż oni do niego podejdą. Noż ja pieprzę.
<coughs> Family friendly, fra, fa, family friendly już weszło pełną gębą, widzę.
Strzela, no podanie masz. Mm.
<laughs> Ależ wygrywamy cztery.
Muszę skakać, ja spadać.
Ależ przegrywamy. <laughs>
Mm.
Tak jak Polska z Belgią.
Muszę skakać, ja chciałam spadać.
Prawie nikt o tym nie pamięta wcale.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Uwaga, uwaga, strzela, dobrze.
Wiem.
Czuję, że nasz brazylijski team jest mega mocny.
No, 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 co z tego, że sześć jeden, ale łatwo z nimi, nie? <laughs> Łatwo. sześć jeden, łatwo z nimi. Ależ gramy w semifinale, nie no, nie wierzę. My jeszcze gramy <laughs> w ogóle. No nie. Why me? Why are, why are you do this? Why are you do? Obroniłem to, ale jestem dobry. Wcale nie trafił obok wcale. Jed- Nie. Prawie bramka by była. Ale jestem dobrym bramkarzem. Nie no, jeszcze sam zostałem. Nie no, zawaliście. Jest! Co? Jakim cudem to się od powietrza odbiło? Halo? Przyszłość, przeszłość, teraźniejszość. Czemu to się od powietrza odbiło? Jakim prawem to się od powietrza odbiło? Jakim cudem ja się pytam? Kurna, barier blok tam postawili, czy co?
Kurna. Ale ja przynajmniej, no przynajmniej jest wyrównana gra, nie? cztery zero. cztery zero, nie? cztery, cztery. cztery zero, no to, to jest mało, nie? To jest tak strasznie mało. Nie. Dobra, <laughs> dobra, chociaż honorowego strzelić. Będzie sukces. Naprawdę, nie, dobra, już sześć zero będzie, sześć, nie, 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 i a idź, siedem zero, nie wierzę w to. Ależ grają. Widzicie? To jest drużyna, a nie to co. Po czterdziestu pięciu sekundach mamy jeden jeden. Pa, popka, kurde, jakbym jeszcze umiał szybko czytać. No. By było zajew... Fajnie. Widzicie? Powstrzymałem się. Widzicie? Nie powiedziałem zajew. Mamy dogryweczkę w meczu Portugalia-Argentina. Zaraz będzie koniec głównego, głównego, nie głównego czasu. Więc po prostu Portugalia będzie grała z... Z hehe. Karny będzie grał. O co mi chodziło? Penalty, penalty, pen, penalty, pen, pen, penalty shootout. Oczywiście. Ja to chciałem, chciałem od samego powie-, początku powiedzieć. I mamy jeden, <laughs> jeden. Mamy pierwszego karnego i Portugalia ogólnie wygrywa w karnych, ale czy Argentyńczyk nie trafia i Portugalia trafia do finału e, Champions League, chciałem powiedzieć, ale do finału ogólnie World Cupu, więc zobaczymy, czy Portugalia, czy pół, pół, północna, tak, południowa oczywiście Korea, a więc gram w Korei Północ, pół, południowej, za żadnej północnej, południowej. I Korea Południowa, no nawet taki solidny składzik ma. Mówisz o własnym klubie, he, he, he. Dobra, na razie piętnaście sekund minęło, ale no. Na razie Portugalczycy. Nie, to nie są Portugalczycy, tylko ludzie, którzy chcą grać jako Portugalia. Ogólnie no na razie nie, że prowadzą, tylko prowadzą ciągle akcję na naszą bramkę. I nic, i mamy jeden do zera dla drużyny z Porto, dla drużyny, dla klub, klub, dla zespołu z Portugalii mamy wyrównanie dla South Korea. Jeszcze tylko jedynie czterdzieści pięć sekund. <clears throat> O Jezus Maria. Nie, no bramkarz. Bramkarz, ty, ty, bramkarz. Ja teraz, kurna, z opóźnieniem, mhm. Już ci widzę, że masz ping. Dobra, mamy dwa trzy, więc może być jeszcze wyrównanie trzy trzy, ale w to bardzo wątpię, ponieważ wszyscy zawodnicy stoją. Piłka mi przeleciała. Dosłownie piłka mi przeleciała przez mnie. Piłka mnie przeleciała.
czternaście sekund zostało, ale może... Może niby, może nob. Mamy! Mamy bramkę trzy trzy! Wyrównująca bramka dla South Korei i mamy wyrównanie dla naszego kraju. Dobrze, neb. Neb. Noob. Więc no. Sudent, Sudet, hehehe. I będą karne. Nie będzie karny. Sud Play strzela bramkę, Portugalia wygrywa.